My nie mamy rynku, my, proszę Państwa, no, to, to wszystko, co u nas zrobiono, nam to jest po prostu nam zrobiono. Ja nie wiem, czy największą zbrodnią nie jest to oszustwo, które się odbyło na naszych oczach, szczególnie dla tych, tak czasami sobie myślę, że pan powiedzieć, że dobrze, że Mirek Dzielski tego nie musiał oglądać z tego ziemskiego wymiaru, bo pewnie by się załamał, prawda? Bo miał fajne pomysły i, i, i pamiętam, jak, jak, jak się rozmawiało o tym, że no właśnie przejmować to, co jest możliwe i tak dalej, ale myśleliśmy kapitalizm, no normalne zasady, no byliśmy... I popatrzcie, zmieniło się tak wiele, a prawdę powiedziawszy zauważcie, że jakbyśmy popatrzyli na strukturę społeczną, to właściwie właściciele P R L-u są właścicielami tej rzeczywistości, prawda? To na dobrą sprawę to tak się wszystko odbyło, prawda? Kto się uwłaszczył, to funkcjonuje. I to jest ta jakaś dramatyczna niesprawiedliwość. I ludziom się wydaje, że na tym polega rynek, a tu, otóż na tym nie polega rynek, bo w prawdziwej konkurencji oni by przegrali. Znaczy teraz być może mają już lepiej wykształcone dzieci, mają potomków, którzy by sobie może lepiej poradzili, ale było ich stać, prawda? Prawda? Nie każdy mógł wyjechać w P R L-u, prawda, i studiować w Stanach, prawda? No niektórzy w ogóle nie mogli wyjechać, tak? A już tam, prawda, żeby dostać stypendium Fulbrighta czy jakieś inne, tak? Także proszę też o tym pamiętać, bo, bo to jest jakiś taki ogromny syndrom, także e, ja bym bardzo chciał, żebyśmy mieli takie właśnie szkoły, w których jest pełna konkurencja i tak dalej, ludzie, ludzi stać, prawda? Mają świadomość i stać ich na to, żeby zapłacić, ale, ale proszę zauważyć, że dzisiaj wynagrodzenia są kompletnie niezwiązane z wartością pracy. No, mamy do czynienia z sytuacjami no, kompletnie absurdalnymi, prawda? Mamy do czynienia z instytucjami, które są nie wiadomo komu do czego potrzebne i one funkcjonują. I proszę zobaczyć, o, im się nie mówi, że e, jest kryzys, tak? Teraz proszę zobaczyć, że pod, kiedyś mówiono, że trudności socjalizmu tam to etap kolejny, tak? A teraz się w różnych miejscach dziwne rzeczy dzieją i się ludziom mówi, no bo jest kryzys, prawda? Taka pani niedawno właśnie, miłośniczka tej y, te, towarzystwa od tej, tej gazety ulubionej, prawda? No ja jej tłumaczę, jak pani może, no to jeszcze czytać, tak, prawda? Proszę pana, taki kryzys straszny, a nasz premier z uśmiechem nas przeprowadza, jesteśmy zieloną wyspą i tak, ja, ja powiedziałem, może lek, może lek, bo tu już po prostu nic chyba innego nie pomoże, tak? Proszę zwrócić uwagę, nie, tylko że musimy pamiętać o jednej rzeczy, że każdy, do każdego człowieka można dotrzeć, tylko trzeba z nim spokojnie rozmawiać, trzeba czasami nad sobą zapanować, bo, bo, bo gdzieś ludzi głęboko skrzywdzono. Naprawdę, jak się z wieloma osobami rozmawia, oni dzisiaj mówią, P R L był bezpieczny. Naprawdę, to ludzie, którzy byli w opozycji. Dzisiaj mówią, a wtedy jednak byli bezpieczniejsi. I, coś, i, to, i to jest jakiś dramatyczny sygnał, że coś dramatycznego się stało.
No i mi jest o tyle jeszcze jakby trochę głupio, bo no w jakiś sposób też przez wiele lat, prawda, wydawało się, że budujemy, naprawdę, słuchajcie, dziewięćdziesiąty rok, Państwo tego wiecie, atmosfera była niezwykła, szczególnie dla pokolenia, które pamiętało pierwszą Solidarność, że no, odzyskujemy niepodległość, to było coś niesamowitego. No, ja, te, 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 ta, ta atmosfera, pamiętam właśnie jeszcze świętej pamięci Tadeusza Piekarza, lato dziewięćdziesiątego roku, myśmy przyszli do urzędu, prawda, tutaj, no, będzie wolna Polska, prawda, mamy wpływ na to. No, myśmy jak trzydziesty dziewiąty, znaczy jakby do września żeśmy sięgali znowu, prawda? To wzruszenie, jak się pojawił orzeł w koronie na, na, na ścianie, takie proste rzeczy, tak? A tu się okazuje, że być może to tylko były atrybuty, tak? A istota, myśmy tego państwa tak naprawdę nie odzyskali. I tu myślę jest problem i zachęcałbym państwa się, bo myślę sobie, że właśnie te wartościowe środowiska ludzi, którzy się, którzy się skupiają wokół wolnego rynku, którzy wydają ciekawe pisma, no właśnie wszystko konserwatywne, libertariańskie, liberalne, no ta młodzież, która potrafi tak dobrze, rozsądnie myśleć. Otóż trzeba przestać toczyć spory właśnie takie często pozorne, tylko zacząć realizować pewne działania, prawda? Zacząć przejmować to, co można przejmować, tam gdzie można, prawda? Wspierać się nawzajem i w tych takich mniejszych grupkach, prawda? I tworzyć takie enklawy normalności. I być może wtedy pojawi się taka kula śnieżna, prawda? Która zacznie to, to, to przejmować i wchłaniać, bo żeby, żeby ludzi nie tracić, prawda? Bo, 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 bo tu jest jakiś ogromny problem. Ja dlatego mówię, będę w tej chwili bronił tego, bo bardzo bym chciał, żeby ludzie byli wszyscy tak odpowiedzialni, moi państwo, żeby uważali, że no, na edukację muszę zapłacić, tylko no, ja równocześnie już nauczyłem się realnie patrzeć na rzeczywistość, prawda? Ta, tego mnie nauczyło życie, chociaż późno, muszę wam powiedzieć, to niestety późno. I, i dziesięć lat temu bym powiedział, na przykład bym tego nie mówił, znaczy dziesięć, no nie wiem, może jeszcze w dwa tysiące czwartym, gdzie uparcie wtedy pamiętam, że się kłóciłem, że trzeba właściwie prywatyzować co się da. O, nawet prezesowi Z N P, jak mnie zobaczył, to pani Hall na początku, o dziwo, bośmy, no ona w końcu prowadziła niepubliczne szkoły. Zauważcie państwo, ja z panią Hall to się muszę przyznać, bo w internecie wejdziecie, znajdziecie wspólne nasze opracowania, na przykład na Kongres Obywatelski, to też muszę się często tłumaczyć. Ale ona prywatne szkoły, bardzo dobre zresztą założyła, całą sieć szkół na, na, w Trójmieście, typowo prywatnych szkół, prawda? No czyli można powiedzieć rewelacja, tak? Jak pojawiła się w Ministerstwie Edukacji, no to, no to tutaj nie dopowiedziałem tego, to myśmy byli przekonani, że te nasze koncepty, któreśmy pod egidą rządu Jarosława Kaczyńskiego, tak trochę niepewnie, bo, bo tam dzięki temu, że była Sylwia Sysko-Romańczuk wiceministrem, to my tak trochę niepewnie żeśmy to robili, nie wiedząc, jak to się skończy, tak? A jak już przyszła właśnie Katarzyna Hall z oświaty prywatnej, no to teraz to w ogóle będzie, tak? No i właśnie na pierwsze spotkanie zaprosiła tam parę osób yy, i do ministerstwa tam z różnymi środowiskami, no i prezes Z N P jak mnie zobaczył, pan tutaj, do mnie z takim, prawda, i pan tutaj, to powiedziałem, panie prezesie, teraz wszystko zostanie sprywatyzowane łącznie z panem, prawda? No, a tu się okazało, że no właśnie, że, że usp-, znaczy nie, nie chciałem powiedzieć uspołecznione, upaństwowione jest, upaństwowione jest wszystko.